No, czyli tak. Ja już mam odkręcone, tak, mam odkręcone. Niestety, ale się urwały. Czyli mam graczka na kolejne pół dnia, bo trzeba to wywiertać. Tu są właśnie, jak to bierzecie, tulejki. Takie malutkie. Widzicie, tu jest urwana, to będzie lepiej wywiertać niż ta odstaje. I tu spadła trzecia. I to jest tak, tak jak mówiłem, te dźwigienki. I tu są te łopatki. I teraz mi te dźwigienki wyleciały. Śruby, przepraszam. Tak, widzicie, tu jest jedna, tu jest druga. I tak to jest. I tu to wszystko widzi, jak to lata. I one są tu wyrobione i to nawet bardzo. I to by się nadawało chyba nawet do wymiany, ale już tego nie będziemy robić. Ewentualnie tu zawsze to wszystko papierem wy splanujemy delikatnie. Teraz będę musieć i to wyprasować to całe, żeby tu miałem lepsze dojście. No, ale głównie chodzi o to, że to wszystko teraz musi ślśnić. Wszystko bierzemy, albo szczoteczka taka do zębów druciana. Gdzieś tu taka była, gdzieś tu była. Tu gdzieś były takie druciane. No gdzieś takie najlepiej, o tu jest druciana, no ta już akurat wygląda, ale mam nowe. I to delikatnie, te nawet zwykłą szczoteczką też można i to też puści. I tu musi wszystko lśnić. Ja już puszczę, bo to jest nagar po prostu, no ale... I to wszystko wyczyścimy i najlepiej tym papierkiem pod wy-, benzyną wyrobić i zmywaczem wydmuchać i powietrzem wszystko dobrze. Yy. No i składanie praktycznie tak samo. Nie dajemy tego tu na żaden klej, tych trzech śrub czy coś, bo widzicie, nie ma kleju, a nawet są problemy z odkręceniem. Yy, I tak, te łopatki to ustawiacie tak, żeby wskoczył ten cały pierścień. No w tej kolejności, co rozkręcali, to w tej samej kolejności, tylko odwrotnej, to skręcamy. I, no i to by było na tyle. No ja teraz się będę bawić z tymi śrubami. No jak to się urwie, to samo umiecie sami zrobić. No jak to się już zrobi, to już jak ktoś nie ma z takim, powiedzmy, yy, do czynienia na co dzień, no to będzie mieć z tym problem, no. Jak to się urwie, jak ktoś już nie wie, jak to zrobić, no to <laughs> będzie musiał to do, do regeneracji albo do jakiegoś gościa, co no co wie, o co chodzi, nie? Co to, bo trzeba mieć dobre wiertło, bo to jest twardy ten też. No i śrubki już wiem, że dam nowe i na pewno nie dam na gwiazdka, na Torx, tylko dam imbusowe. Dałbym sześciokątne, ale nie wejdą, bo one się chowią w to, no, czyli imbusowe, bo imbusowe też mają ten swój minus, te nowe teraz, nawet jak wielka twardość, że to się te objedzie ten imbus po czasie. No ale to by było na tyle. Jak, nawet jakbyście chcieli jeszcze ze skręcania, to wam nagram, dopóki, jak tego nie skręcę dotychczas, zanim <laughs> dodam ten filmik.